Cześć moi drodzy, mówi Szymek. Zapraszam do tutorialu o OpenToonz. Pracuję na warstwie raster level. Zaraz wam pokażę, jakie fajne efekty możecie robić przy użyciu tego modułu. Dzisiaj sobie omówimy coś takiego jak Studio Palette, paleta studyjna. Powiem, jaka jest różnica między tym a tym. Ale na przykład pokażę wam, z jakiej kompilacji korzystam. Bo jak chcecie pobrać, to wchodzicie na GitHub, wpisujecie w Google coś takiego jak OpenToonz Updates, to jest po angielsku aktualizacje, i wam wyskoczy strona do GitHub, gdzie możecie późniejsze build pobrać, kompilację. <clears throat> Teraz w opcji File, gdzie są preferencje, pokażę wam w opcji rysunek. Ojejku, tutaj trzeba przestawić na raster level. Używam tego modułu, bo ten moduł wspiera wszystkie pędzle, z których ja korzystam w programie MyPaint. Ja tu widzę nowe. Ja nie widziałem tych pędzli. O, bardzo się cieszę, tego nie było. To zostało dodane, moi drodzy. Fajnie to wygląda, powiem wam. Te rzeczy są tutaj nowe. O, trawa. Ciekawe, trzeba będzie to sprawdzić, jak to działa, ale jestem ciekaw, no. Aha, bo trzeba tutaj nadpisać to. Jak chcecie to mieć, to musicie na to kliknąć Apply. Co jest? Aha, już teraz mi działa. Faktycznie, ale jazda. Trawę można rysować. Fajne. To ja na trzeciej warstwie sobie to narysuję, ale to super, moi drodzy. No i teraz jak dodaliście trawę, to w tym lewym górnym rogu można zmienić kolor. I mamy już kolor trawy, a na środku zmieni się nazwę. I możemy to skopiować i dać do nowych kolorów, bo to jest raster Drawing Palette, to jest jeden główny plik, ale jak go nadpiszemy, tam będzie zawierał informacje o pędzlach. Teraz sobie nadpiszemy to. I zaraz wam pokażę, jaka jest różnica między paletą studyjną a paletą zwykłą. Tylko dajcie mi chwilę.
Na szczęście coraz lepszy jest ten program i nie ma z nim problemu. Jakie to super! Rzeczywiście będę mógł trawę rysować. Jejku, ale super. Naprawdę to wygląda świetnie. Przy okazji mogę sprawdzić, jak to tu w praktyce będzie wyglądać. Jak się coraz lepszy jest ten program. No i dobra, tu mam w oknie okna, paleta i studio paleta. Studyjne palety mają inny kolor. O co w tym chodzi? Te palety mieszczą więcej kolorów, ale zwykła paleta ma limit kolorów. Właśnie dlatego o tym mówię, bo to jest według mnie ważne. Chciałbym wam o tym od razu powiedzieć. To jednak powiem wam, ma to znaczenie. Mogę sobie zrobić coś takiego, jak nadpiszę to. Holender, tylko że już to przekonwertowałem. Muszę to okno zamknąć. Bo mam więcej tutaj pędzli, dlatego chciałem wam pokazać co i jak. No to zapowiada się, moi drodzy, ciekawie, bo będę mógł nawet efekt trawy w OpenToonz robić. Jeszcze sobie nadpiszę inny plik, na przykład plik o nazwie nowe kolory. Sorry, moi drodzy, jeśli denerwujecie się i musicie czekać na to. Jeszcze jedna kwestia odnośnie projektu. Projekt trzymam na osobnym dysku na partycji, gdzie mam główny katalog ten, a w nim są podfoldery i tutaj jest mój katalog zabawny pies. Tu wszystkie pliki trzymam. Dobra, już wam pokazuję. Dobra, okna, studyjne palety. Problem w tym, że ja już to konwertowałem, ale mogę wam na przykładzie innego pliku pokazać. Tylko że problem w tym, że on dosyć długo ładuje mi. No, OpenToonz strasznie wolno idzie ci, chłopie, to są wszystkie taby. To jest to, ale jak widzicie, osobne taby. Jedna kolumna ma osobne kolory, druga kolumna ma inne biblioteki pędzlów. Nowe kolory zaznaczamy. Już wam pokażę co i jak. Od razu nie przeskoczy mi tutaj, bo OpenToonz generuje informacje. I klikamy coś takiego, Convert to Studio Palette and Overwrite. Konwertuj do palety studyjnej i nadpisz. On zaraz da zapytanie.
Szybciej OpenToonz, szybciej ślimaku. I konwertujemy. Sorry, moi drodzy, jeśli nie macie cierpliwości. Wiem, to może trochę zająć, ale wybaczcie. Nie przyspieszę tego. Staram się jak mogę. To i tak szybciej chodzi ten program niż kiedyś. O, chyba już mi przekonwertował, bo mamy zieloną ikonkę. Nie zwróciłem na to uwagę. Możemy lewym przyciskiem myszki tu przeciągnąć. Jak nie macie tu nic. Na przykład czasem jest tak, że okno jest puste, to możecie to tu przeciągnąć lewym przyciskiem myszki, bo się da. To trzymam na tym dysku i to ma rozszerzenie TPL, bo to jest raster level. Wszystko trzymam tu. Kiedyś publikowałem tutorial, jak zarządzać projektem i sceną. Ok, to teraz robimy coś takiego. Zapisz wszystko. Także mam nadzieję, że się Wam tutorial podoba. To mam na osobnych warstwach rysowane. Nie wiem, do ilu warstw ten program ma wsparcie. Wydaje mi się, że można jeszcze użyć czwartej warstwy, ale ja pracuję na trzech, bo ta warstwa jest do trawy i do cieni. Bo dzięki tej warstwie, już wam pokażę, mogę mieć tu efekt cienia. Czekajcie, warstwa 3. Dobra, efekty specjalne. A mogłem od razu tak nazwać. Nie wiem, dlaczego tak nie nazwałem. I tu, gdzie są efekty specjalne, to mogę dodać pod spodem cień. Dlatego, że wtedy to będzie rysowane pod tą warstwą. Ten cień znajduje się pod warstwą numer 2, ale ponieważ to jest białe tło, OpenToonz widzi to jako przeźroczyste. Musiałbym pokolorować naprzód.